Dzień dobry, kolejny odcinek. Witam was bardzo serdecznie. Jestem Geodetix. W ostatnim odcinku, no można powiedzieć, że byliśmy w...
Buongiorno.
Mm, byliśmy w Florencji.
Salute, Ser Ezio.
To jest Assasin's Creed dwa, przez wielu uważany za najlepszą z części.
Diamo un occhio alla lista.
Powiem wam szczerze, że tak mnie ta gra wkręciła, że no muszę to powiedzieć. Jest to najlepsza z części. Wiecie, co robimy w tym momencie? Ulepszamy sobie na full już wszystko. Ja dopiero byłem we Wenecji i, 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 i kurde, nie wiem, tam byłem dziesięć minut. <coughs> Mieliśmy wątek, gdzie wyszliśmy z Animusa, opowiedziałem wam o książkach, bo, bo, bo. Jestem Geodetix, ziomeczek, który nie tylko przeszedł wszystkie asasiny, ale również przeczytał wszystkie asasiny, a to już jest, kurde, no. <clears throat> dwa czterysta. I cóż ja mogę teraz zrobić, ludzie? Budynek wygląda lepiej. Nie ma już porośniętego tym bluszczem. E, e, e. Co mogę tutaj jeszcze ogarnąć? Pancerz niedługo będę miał na full, bo będę miał na full. <clears throat> Mogę sobie kupić uzbrojenie. <clears throat> Nie stać mnie. <clears throat> Albo na seminar. Mm. Dobra. Mała broń. Masz już ten przedmiot. Sztylet. Mm, mm, mm. Żeby on był inny. To jest takie stonowane. A to jest szybkie. Weźmy to. Żeby się to jakoś wyróżniało. <coughs> Dobra. Tu nawet nie ma co kombinować. Wracamy do Wenecji i w tym odcinku jeszcze szczerze robiłbym po prostu yy, te. Okej. Patrzcie, tu mamy jeszcze pieniądze takie, że mogę. Mogę, mogę, mogę. Sakiewki. Aha, takie można sobie ulepszenia kupować. No, ale do dupy mi to niepotrzebne, szczerze. <clears throat> Te ulepszenia to lepiej kupować tutaj. Mm, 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 bo tu się opłaca.
Mapy skarbów. Obrazy. Dama z łasiczką. Kurde, za taką damę z łasiczką. No będziemy kupować, bo to zwiększa nam <clears throat> wartość o całe cztery. Będą ludzie przyjeżdżali na damę z łasiczką, nie? <clears throat> Dobra. Wiecie co? Nie stać nas. Nie stać nas, kurde. Do tego teraz nas, kurde, stać na pieprzony bilet na autobus. Pieniądze rosną na ziemi. Ale mamy wszystkie ulepszenia, jeśli chodzi o Gildia Złodziei. Kurde, zobaczcie, jakie to jest wielkie. Ja wiem, że teraz udałem się w centrum. Mm, mimo że do końca może tam nie powinienem być. Wielka jest po prostu ta mapa, wielka. Dajmy się więc, kurde, w parę z tych miejsc. <clears throat> I dzisiaj po prostu tak liźniemy. Bo ja po tym kończę. I, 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 i nie wiem. I zrobię sobie chyba przerwę od Assassin's Creed dwa na jakiś tydzień, na jakieś dwa. Ale gra mi się naprawdę świetnie. I to chyba też widać. Najbardziej podoba mi się fakt, bo ja dlatego chciałem zagrać w Assassin's Creed dwa, żeby się uświadomić, że to wszystko to nie jest taka nostalgia, tylko po prostu tutaj jest dobrze. Tak samo jak ostatnio grałem, znaczy czytałem Assassina dwa, no też uważam, że ta fabuła po prostu jest dobra. <clears throat> I tak po prostu było. Bez okłamywania samego siebie. <clears throat> O, akurat pieniądze przyszły, kurde. <clears throat> dziesięć tysięcy. No, nie mały pieniądz. Teraz to już nie wiem, na co mam pieniądze wydawać. Patrzcie, ile przeciwników. Będziemy musieli nożyki do rzucania wykorzystywać teraz. Nom.
Scendi o sei morto! Eccolo! Prendetelo!
Które z wież będą tutaj takie wyższe? Patrzcie, tutaj nie trzeba mieć minimapy. Da się też tak normalnie. Na podstawie dedukcji. Na przykład tam widać, gdzie jest.
Chi vi ha insegnato a muovervi così?
Zobaczyć, które z wieży są obserwacyjne. No jak widzicie, na horyzoncie jest trochę tego. No spora ta kurde Wenecja. Otoczona wszędzie wodą. I są strony kodeksu. Myślę, że jak zacznę na bieżąco po prostu już je kolekcjonować, to będzie po prostu najlepsze. Bo i tak do ukończenia gry ich potrzebuję. Prawda? Prawda? A my znamy dobry sposób, jak czyścić strony kodeksu. <clears throat> A ten sposób zwie się... Nie, <laughs> nie to. Miało być podwójne i podwójne zabójstwo. O! Właśnie. <clears throat> Oficjalnie Ezio jest z rodu asasynem, ale oficjalnie on jeszcze nie dołączył do asasynów. Pomimo tego kurde wszystkiego. Dobra, idźmy dalej. O! Nie możemy! Nie możemy, proszę państwa. Nieodblokowane! Kurde. Rzadko kiedy. To czemu mam na minimapie pokazane, że tam jest? Po co mi to w takim razie? Robienie nadziei. Złudnej. Idź stąd. Ja nie lubię po prostu tych grajków, zaczepiają cię wszędzie. Po dwójeczce, tak jak mówiłem, będzie Brotherhoodzik, potem będzie Revelation.
Później Black Flag i Rogue. I kurde, jestem wtedy zadowolony, że ukończyłem. Jak sobie myślę, jak ja bym grał po prostu w Assassina dwa, a nie w Shadows, to ja bym kurde już przeszedł te wszystkie części. I myślę, że bawiłbym się trochę lepiej.
Laggiù, eccolo! Pagherai per i tuoi peccati!
Dobra. Zostaw mnie, proszę pana. Blacha. Mhm. Nie chciałem się bawić z nim. Kurde. Nie rozumiem. <coughs> Tu się nie da nic. Kurde. Nic nie rozumiem. No nie wiem. Patrzcie, nie da się. A. Wiem, o co chodzi. My, kurde, tych małpich ruchów nie poznaliśmy. Ja pierdzielę, zapomniałem o tym. No tak, że to musimy, kurde, z tymi u, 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 Hugo, Hugo. Kurde, te <coughs> małpiszony. Z nimi będziemy musieli się bujać. I oni będą takie u, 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 ha, ha, ha. Serio?
Non uccidetemi! Prego, lasciatemi stare! Che mala sorte oggi!
pięćset?
Non state faticando invano, amico.
Aprite le orecchie! Ho anche delle merci della forgia di mio fratello.
Zapomniałem, że ten Hugo and Ugo będzie. Zapomniałem.
Se ci tenete alla vita!
Małpie chwyty, małpie skoki. Kurde, co jest? Tam nie wejdę.
Zróbmy tam tą misję i tyle. Czyli jak na razie, kurde, nie eksplorujemy. Tylko musimy chwilę poświęcić na takie pierdoły. Patrzcie, jest, jest opcja przeszukania. Nie wiem, czy tu mogę.
Sono di uccidere gli intrusi, chiaro? Che stai facendo? Giù! Subito!
Dobra, nie chcę, kurde, kusić losu. Nie ma po co. Róbmy to, a po prostu potem będziemy sobie biegać, zwiedzać, skakać jak małpka.
Come faccio a entrare? Scalo il muro.
I patrzcie, on zobaczy, jak te małpiatki skaczą.
Un salto impossibile. Devo trovare un'altra strada.
Ale ma czapkę zajebistą. Tak ja na niektórych tych.
Ah! Mi serve il tuo aiuto.
Ehi, io ti ho già visto.
Dobbiamo andare.
Non ti sei mai scusata per avermi urtato.
Subito!
Va bene, dove si va?
In canale.
Questo non restringe molto il campo.
No, biegać to ona trochę nie może. Jakiś strzała przyszło na wylot kolano.
Bastardi, chi vuol morire per primo?
Rosa. Bandyty. Mogę następnym razem zbierać na jeszcze droższy miecz. On kosztuje tam piętnaście tysięcy. To nie jest nic, co by nas wykraczało poza nasz budżet. Idziemy sobie mieć. dziesięć tysięcy dostajemy, kurde, czy trzydzieści tysięcy co godzinę. Ja pierdzielę, pieniądze niesamowite.
Che stai facendo?
Nagle widzicie, nie są zainteresowani. Nie mamy jej zanieść czy coś, jak kurde Bayek z Origin?
Me la caverei meglio da sola.
A po co oni tak wbiegli tam?
Non temete, farò in modo che moriate ognuno in modo diverso.
Tak szczerze.
Maledetti arcieri!
Ale dobrze nam idzie teraz, nie? Tą bronią. No jest różnica.
Stai facendo? Sbrig!
Okej. No chodź. <clears throat> Ale zapomniałem totalnie, że torby można również kupować na większe przedmioty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Me la caverei meglio da sola. Coraggio, fate presto che vi apro in due.
Kurde, co ja robię? Nie tak miało być. Sporo walki, ale no, stać na taką walkę. No, w porównaniu do tego, co było wcześniej, to jest totalna różnica.
Finalmente qualcuno che prende le nostre difese.
Nie chcę cywilów zabijać, kurde. Pamiętam, że jak w Shadows używa się Kusarigamy, tam używasz A O E damage'u i kurde, przy cywilach to może być właśnie <coughs> słaby pomysł.
Si avvicinano.
No uciekaj. Małpiatki, kurde. Małpiatki. Przepycha się z ludźmi. Potem będzie tam wątek z Bartolomeo, ale on będzie krótki.
Me la caverei meglio da sola.
Wejść, zaatakować, wyjść. Miecz Bianca i tam jakieś inne pierdoły.
Non temete, farò in modo che moriate ognuno in modo diverso.
Ale jakoś książki dużo bardziej spowodowały, że się zżyłem z tymi postaciami niż, tak szczerze, gra.
Resisti. Che stai facendo? Sbrigati! Che stai facendo? Sbrigati!
Człowiek chory. Cały czas. Już mam tego dość. I co, ona zemdleje zaraz, czy co? No, krwi trochę straciła, a ta strzała non-stop jest, więc...
Ah, Cristo, la gamba!
Non ho inteso il tuo nome.
Rosa.
Onorato, Rosa. Mi chiamo Ezio.
Lo so.
Rosa.
Come sarebbe che lo sai?
Aha. Kurde. Jak się już zaczął przebijać, to rzeczywiście trochę... Jej nikt nie zabija na tej ziemi? <coughs> W dobrym momencie trzeba po prostu parować. Uciekli. Serio? Pajace.
Bene, sapete dove trovare.
Nie potrąćcie mnie. Kurde, majtki.
Sembra che ve la siate meritata.
Ugo!
Hugo!
Rosa è ferita.
Wygląda jak jakiś pieprzony majtek.
Faremo il tragitto in barca. Fa piano. Andate, mi occupo io delle guardie.
Mhm. Jak się nazywają tamte kurde bojki? To jest po to, żeby... Mm, nie pływali? Nie rozumiem. Czy po to, żebyśmy się mogli łaskawie wspinać? Kurde, długa misja, nie?
Ezio, aprici la strada!
Mhm. Możemy się oddalić od, od celu.
Vedrai come ci divertiamo.
Ała, ja te, też dostałem. Kurde, naprawdę? Patrzcie, też jestem jeżem. A kto mnie będzie nosił? Na... Ała! Jestem podwójnym jeżem.
Porca puttana! Fermali!
Podwójnym jeżem. O, już nie mam strzał. Kurde, trzeba do wody ją wrzucić.
Ora impareranno cos'è il vero amico? Bel lavoro.
I bifolchi non... È qui! Assassino! Sei mio!
I Ezio potem powie, e, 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 a jak się robi te wasze małpie ruchy? Hehehe. Ja pierdzielę, widzieliście to?
Non andrai lontano.
Ta gra jest zbagowana po prostu. Albo wszystko zawsze w moich rękach jest zbagowane.
Ci tirano contro!
Patrzcie, Ezio potrafi pływać w przeciwieństwie do Altaira. Ten nie potrafił.
Ci stanno ancora bersagliando!
Że niby skąd? Ja tu nie widzę.
Ehi tu! Scendi! Ora!
A, są.
Eccolo! Prendiamolo!
Patrzcie, tamten nas nie widział, bidny.
Dove diavolo? Dove?
Nic nie rozumiem. Ta gra mnie rozwala już po prostu.
Così si fa!
Cure per tutti!
Mhm.
Non sarà pericoloso.
Patrzcie, jest piórko. I co? Nie porusza się. To już koniec? Aha, kurde, wleciało. Do doku.
Nie wykrwawiła się? Haha, patrzcie. Wykrwawił się, ale chłop.
È morto, idiota!
Aha.
Pregherai più tardi! Devo vedere...
Porco Dio!
Devo vedere Antonio! Ah!
Attento! Lascia fare a me.
Wódkę jej dadzą i wyjmą szczałę.
A cercare Antonio.
Questo Ugo fa come dice!
Qua l'ultimo arrivato dagli ordini.
Che stanchezza!
Ehi, ehi! Svegliati!
Akcja ratunkowa. Ratujemy złodzieja.
Ci serve aiuto!
La Volpe też tak nam pomagał.
Dov'è Antonio?
Też miał złodziei swoich.
Rendetevi utili, fatele spazio! Mettila giù, qui!
Do kadzi ją wsadźcie.
Dove siamo?
A casa. Hanno chiamato...
W niebie.
Grazie.
Rosa, che è successo?
Tiratemi via questa fuori!
Jak on się nazywał?
Calma, calma, prima
Ten najważniejszy, kurde, wśród ich, nich.
Non ha toccato l'osso. Meno male.
Mistrz złodziejów.
Tirala fuori!
Dobbiamo evitare.
Emi- nie Emilio.
Come vuoi. Tenetela.
Christia- nie Cristiano.
No!
Mi spiace, piccola.
Mi spiace! Ficcatelo nel culo il tuo mi spiace!
Va a cercare Bianca e fai in fretta. Dammi una mano.
Come?
Prendi una pezza pulita.
Hmm.
Quando tolgo la mano, premi la pezza sulla ferita. Sei pronto? Ora!
Porca puttana!
Ben fatto.
Ciekawe, co jakbyśmy zostawili, żeby się wykrwawiła.
Bene,
Czy w sensie by była taka iteracja, że
Ha un bel caratterino. Avanti. Portatela dentro, così Bianca può chiudere la ferita. Te la caverai. Il peggio è passato.
Ti venisse il cancro, brutto bastardo! A te e a quella grandissima troia di tua madre!
Grazie. Rosa mi è molto cara. Se dovessi perderla.
Antonio.
Ho sempre avuto un debole per le donne in difficoltà.
Przypomniałem sobie.
Sì, l'ho saputo. La cosa ti sorprende? Sappiamo tutto di te, di te. Delle tue imprese a Firenze e nel resto della Toscana. Bel lavoro, anche se un po' grossolano.
Allora sai perché sono a Venezia.
Me l'immagino. Quando hai un momento, vieni a trovarmi nel mio studio. Dobbiamo parlare.
A także nowy sojusznik, pan Antonio. Dobra, za długo to trwa. dwadzieścia siedem minut? No way. Dobra, dzięki za obejrzenie. Na razie, trzymaj.